Szanowni Państwo, jest pewien aspekt wojny, tego o czym no, najczęściej mówimy, nie ma co ukrywać, czy na Wbrew Cenzurze, czy nawet nasi widzowie między sobą, w rozmowach z nami często podnoszą temat wojny, tak? Ale jest pewien etap, pewien moment wojny, kiedy trzeba się będzie zastanowić, kto na tą wojnę ma pójść i czy jeśli ten ktoś pójdzie, to czy będzie następstwo pokoleń, czy nie jesteśmy w momencie historii, także tej demograficznej, kiedy wojna jako taka jest czymś, czego trzeba unikać jak ognia. Ale o tym w dzisiejszej krystalizacji. Wbrew cenzurze tworzymy my wszyscy, również nasi widzowie. Jeżeli cenisz naszą pracę, to pomóż nam rozwijać tę strefę wolnego słowa i wpłać darowiznę dla Fundacji Swobód Obywatelskich imienia Andrzeja Leppera. Numer konta oraz inne potrzebne informacje znajdziesz w opisie tego i innych filmów. Kiedy mówi się o wojnie, mówi się o emocjach, mówi się o pójściu na wojnę, ale mało się mówi o logistyce, mało się mówi o zapleczu, a przede wszystkim gdzieś w tym wszystkim ginie kwestia czysto demograficzna, demograficzna, ale właśnie bez emocji. No bo kto na tą wojnę ma pójść? O ile przez dwa lata wojny ukraińskiej Ukraińcy posyłali na front głównie i celowo trzydziesto-czterdziestolatków, takie spore roczniki ludzi, którzy się jeszcze w Związku Radzieckim urodzili, kiedy tych dzieci było dużo, kiedy rodziny miały po dwójkę, trójkę, czwórkę dzieci, no to tak niewiele mówiło się o tym, że ci ludzie giną, no giną, bo giną, no jest wojna. Ale kiedy Ukraińcy doszli do etapu, i to powinniśmy zapamiętać, doszli do etapu powoływania, czy powoływać dwudziestolatków, dwudziestopięcio-, dwudziestosiedmiolatków, na co w końcu się zdecydowano, no pojawił się temat, że te roczniki urodzone po dwutysięcznym roku, czy nawet w końcówce lat dziewięćdziesiątych są bardzo małe i to są właśnie jedynacy. To są właśnie jedynacy i ten problem <clears throat> małych demograficznie roczników, ten problem jedynactwa, tak? Jedynactwo w kontekście wojny, kiedy rodzice zastanawiają się, no dobra, ale jak mój syn pójdzie na wojnę, to z kim ja na starość zostanę? To kto po mnie zostanie? No, to są bardzo małe roczniki, szanowni państwo, i to jest fakt, który łączy i Polskę, i Rosję, i Ukrainę, ale także inne państwa. Chociażby w Chinach pojawia się taka debata, że no, armia chińska jest armią jedynaków, no, polityka jednego dziecka i tak dalej, i tak dalej. Cały świat rozwinięty pod względem ekonomicznym cierpi na problemy demograficzne, bądź zbliża się do tych problemów demograficznych. No i właśnie, no kiedy jeszcze sto dwieście lat temu, mówiąc czysto pragmatycznie, bez wielkiego humanitaryzmu, no toczyły się wojny, ginęli ludzie, gdzie w jednej rodzinie chłop miał szóstkę, ósemkę dzieci, tak? Więc no, mówiąc bardzo brutalnie, no jeśli jedno czy drugie dziecko zginęło, no była to tragedia, Ale pod względem populacyjnym, demograficznym społeczeństwo szło do przodu, rozwijało się, to dało się to wszystko odrobić. Ale dzisiaj, kiedy wchodzimy w kolejny cykl demograficzny, kiedy ludzie mają jedno, dwa bądź w ogóle nie mają dzieci i jest to zjawisko powszechne, często nawet jest to zjawisko w Polsce i, i w tak, w tak zwanym świecie zachodnim, w tym wolnym świecie, jest to zjawisko oswajane. Mówi się o beskitkach, o dinkach, no różne tutaj z anglosfery się pojawiają pojęcia tłumaczące, że to jest wszystko ok i to jest wszystko normalne, to jest, można to zaakceptować w powszechnej skali. Tylko że, szanowni państwo, no świat zachodni i my także powinien kalkulować ten świat rozwinięty. Czy wojna mu się opłaca, czy jeśli młodzi ludzie na Ukrainie, mający dwadzieścia, dwadzieścia parę lat, ci, którzy tam zostali, zginą, te pokolenie jedynaków, te pokolenie jednego dziecka bądź zero dziecka, no to w następnym pokoleniu może się okazać, że to już nie będzie czterdzieści pięćdziesiąt milionów Ukraińców, tylko po, po nawet niewielkiej stracie na froncie, no to będzie dwadzieścia milionów. I to w kontekście Polski także trzeba rozważyć, w kontekście antywojennym, w kontekście sprzeciwiania się pójściu Polski na, na tą wojnę czy na jakąkolwiek, że my pod względem demograficznym stajemy się pokoleniem czy społeczeństwem jedynaków, którzy jeśli zginą, to ich rodzice, ich dziadkowie zostaną sami. Zostaną sami, ich kobiety, matki, żony zostaną same, a może wtedy się pojawić nawet temat, żeby te kobiety poszły na wojnę. To także jest nawet na Ukrainie rozważane. Więc szanowni Państwo, z wojny ukraińskiej w naszym kontekście, ale w kontekście w ogóle świata zachodniego, rozwiniętego, musimy wyciągnąć zasadniczy wniosek, że w tym momencie dziejów jakakolwiek wojna, jakiekolwiek straty wśród młodej populacji będą skutkowały tym, że poszczególne narody mogą nawet wyginąć, co już w historii się zdarzało. Ale dzisiaj, kiedy rodzą się, rodzi się jedno, góra dwójka dzieci w rodzinie, sytuacja wojenna jest sytuacją, kiedy z dużego narodu możemy stać się po, po naprawdę tej zawierusze wojennej, nawet nie trwającej długo, możemy stać się karłem w porównaniu ze swoją poprzednią wielkością, także tą wielkością demograficzną. Więc szanowni Państwo, wojna ma też aspekt populacyjny, a w tym momencie dziejów wojna jest dla nas skrajnie niekorzystna, czy mówimy w kontekście Ukrainy, Polski, Francji, Chin, czy jakiegokolwiek innego państwa i trzeba mieć także tego świadomość i trzeba także ludziom, którzy mówią o tej wojnie, przypominać i pytać, no dobra, ale jeśli zginą młodzi ludzie, to skąd weźmiemy tych młodych ludzi? Tych młodych ludzi już po prostu nie będzie, bo nie są zbyt liczni. Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, polecamy znajomym, udostępniamy nasze materiały, wszystkie po kolei z Wbrew Cenzurze, czy to jest krystalizacja, geomat, tomograf, czy inne raporty z frontów. Wszystko to udostępniajcie, bo innej drogi dotarcia do jeszcze nieprzekonanych, do ludzi, którzy jeszcze nie myślą w tych kategoriach, a mogliby się tym zainteresować, nie ma jak właśnie bezpośredni kontakt z tymi, z tego typu materiałami przez Waszych znajomych. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.